Co to? O ja! Co tam jest? Ja pikole! Co się dzieje? Śmigłowiec, patrz! Jo! Jo! Wodzianka! Coś ty do tego talerza grzyby jakieś dała dzisiaj na śniadanie, człowieku! Jezu! Przecież ona mi jakiś świecący talerz dała! Mynda jedna na Temu kupiła nowe talerze, ale ja nie spodziewał się, że takie! Ej, coś tu widzę po lewej. Kto to jest? Co się dzieje? Ej, co jest? Ej, co jest? Przyleciał! Ja cię pikole! Panie ministrze, proszę, proszę, zostawcie mnie, please! Ja nic nie widział! Ja nic nie widział! Ja tu nie byłem w ogóle! To znaczy czerwone! Nie! Proszę, zostawcie mnie, ludzie! To nie ludzie, czy to kosmity! A, o jest! <laughs> Jezus Maria! Przecież to ten strach na wróble, co tu wchodziłem do domu! Ty popatrz! Aaaa! Człowieka!